Jeśli jest góra, to trzeba na nią wejść. Jeżeli woda, przepłynąć. Jeśli cierpienie, to je milcząco znieść. Jeżeli człowiek, nie minąć. Jeśli są karty, to trzeba nimi grać. Jeżeli targ jest, to ubić. Jeśli są brudy, to je do skutku prać. Jeżeli ludzie, polubić.
Skończyłem technikum budowlane i z tym dyplomem udałem się do Warszawy gdzieś tam po 56 roku. Ale nie przyjęto mnie na architekturę, na którą chciałem zdać, ponieważ ten Wydział Politechniki Warszawskiej był oblegany wtedy przez młodzież. No to zostałem na lodzie, zastanawiałem się przez rok, co robić. Poradzono mi, ponieważ śpiewałem w chórze nie kościelnym, <laughs> a szkolnym, w technikum budowlanym. Powiedzieli: Jurek, a ty idź do szkoły teatralnej, jak śpiewasz, to coś z ciebie może jeszcze będą jacyś ludzie. Wziąłem sobie to do serca. Było 2 tygodnie przygotowań, wielcy profesorowie, nawet Leon Schiller jednej lekcji udzielił tym, którzy chcieli się dostać do szkoły aktorskiej. A więc była to o wysokiej renomie uczelnia aktorska z wielkimi nazwiskami późniejszych aktorów. Po tych 2 tygodniach przygotowań udało się, przyjęto mnie i przez 4 lata studiowałem.
Jeśli są konie, ujeździć trzeba je. Jeżeli długi, zapłacić. Jeśli są skarby, to się dowiedzieć gdzie. Jeżeli przyjaźń, nie stracić. Jeżeli trąbka, w szeregu trzeba być. Jeśli są goście, powitać. Jeśli jest wino, do dna ze smakiem pić. Jeżeli miłość, nie pytać.
Ja jestem piosenkarzem, proszę pana, mojego pokolenia i z nim chcę spokojnie odejść. Zaczepiła mnie na ulicy pani ze spółki Pruszyńskiej spółka, że kolejną książkę chcieliby, bo dostawałem tego typu propozycje. Pięknie podziękowałem, nie muszę zostawiać śladów po sobie. Ja jestem związany z moim pokoleniem, z którym odejdę, a co po mnie będzie? Francuskie powiedzenie mówi, po mnie choćby potop.
Teraz nie pora szukać wymówek. Fakt, że skończyło się. Dziś przyszedł drugi, bogatszy i lepszy ode mnie i wraz z tobą skradł szczęście me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas.
Póki co na razie się mnie nie czepia opinia publiczna, że źle wyglądam i że nie mam głosów. I to wszystko, co chciałem zameldować, proszę mnie nie naciskać. Całą cytrynę wycisnąłem. Po raz pierwszy w ten sposób się zwierzyłem do telewizji w Zgierzu. Dziękuję bardzo.
Ja muszę powiedzieć, że jest to jeden z najpiękniejszych ludzi, jak kiedykolwiek w życiu spotkałam. Od dzieciństwa kochałam jego muzykę, od prawdopodobnie 8 roku życia, kiedy po raz pierwszy usłyszałam jego głos przez radio i w tym czasie mieszkaliśmy w Leśniczówce. Głos pana Połomskiego był tak przepiękny, tak czysty, wymawiał słowa tak przepięknie, że ja od niego nauczyłam się kochać język polski. Na jego piosenkach nauczyłam się pięknie wymawiać po polsku i pomimo prawie 35 lat za granicą słucham jego piosenek prawie codziennie i myślę, że to dzięki jego piosenkom nigdy nie zapomniałam języka polskiego.
Po części obrzędowej rozpoczęła się część artystyczna, w której wystąpiły zespoły działające w Gminnym Ośrodku Kultury w Dzierżąznej. Wystąpił zespół Funny Fingers, pan Jerzy Połomski, no i aktualnie na scenie zespół Volver.
Ścieżek już tysiące, przepłakane lata i miesiące, noc i dzień. Szukamy się w labiryncie uczuć zagubieni, chociaż zawsze sobie przeznaczeni, spotkać nas udało się.
Pierwsze moje występy publiczne były, jak miałem 3 lata i to było w domu mojej babci, kiedy grałem na fortepianie. Co prawda nic nie grałem, nie potrafiłem zagrać jeszcze nic, ale jakieś historie tam wymyślałem i coś się działo. Później była szkoła muzyczna i miałem wtedy 7 lat. I już wiedziałem, że na 100% to jest to, co chcę robić, tylko jeszcze nie wiedziałem, jak to ugryźć, za młody byłem.
Moja mama posłała mnie do szkoły muzycznej, a wiadomo, że w wieku 7 lat się zaczyna edukację, ale w pełni świadomie i swoją pierwszą płytę, bo tak traktuję swoje zawodowe granie, nagrałem z zespołem Virgin lat temu, o Jezus, 15-16, no i tak można powiedzieć, że tak powiedzmy, że 20 lat już tam na tej scenie, jak na razie z sukcesami, z czego się bardzo cieszę i Bogu dziękuję.
She's in the new sensations, new kicks and candlelight. She's got a new addiction for every day.
Pomimo wszystko, że w branży jest dosyć ciężko i generalnie jakoś tak z muzyką wszyscy narzekają, ja uważam, że jeśli daje się dużo serca, jest to uczciwe, tak naprawdę uczciwe i pochodzi z głębi duszy, to mnóstwo ludzi się znajduje, którzy jednak tą muzykę chcą słuchać, wierzą i chyba to jest recepta, że po prostu robić coś prawdziwie, bo udawana historia od razu jakoś tak wychodzi na jaw.
To jest bardzo ciężka praca. Wszyscy pewnie myślą, że to jest fajnie, tak zrobić piosenkę, później wyjść w telewizji parę razy, może jeszcze wygrać festiwal, nie daj Boże 3, tak jak zrobiliśmy to w 2010 roku i już wszystko się kręci. Nie, to jest praca od samego początku. Pierwsze koncerty, w ogóle jakie graliśmy z zespołem Volver, to jest piąty sezon teraz, to były z tak zwaną dopłatą, czyli graliśmy, że chcieliśmy po prostu dla ludzi już grać naszą muzykę i musieliśmy do tych koncertów dopłacać, więc to nie jest takie proste. Dopiero później przyszły jakieś splendor, oczywiście po festiwalach.
Parę kapel, które już tam gra, tak jak my na przykład, czy właśnie ci Wideo, czy nawet Doda teraz sama bez Virgin, pomimo wszystko, że młodzi nam depcze po piętach, to jednak to, że robimy to z sercem, no funkcjonuje. No jak widać, cały czas gramy i cały czas przychodzą tłumy, cały czas nagrywamy płyty i cały czas zdobywamy nagrody.
Śpiewamy! Living la vida loca! Głośno! Living la vida loca! A teraz tu!
Pan Jerzy powiedział, w ogóle wyjął nam parę rzeczy z ust, których ja <laughs> przez lata się uczyłem. To prawda jest taka, że jak wchodzisz na scenę, to naprawdę wiesz po pierwszym utworze, co się wydarzy. Publiczność jest... Rzadko się zdarza tak, że jakoś się mylimy. Od razu po pierwszym utworze, po pierwszej reakcji widać. W tych małych miejscowościach ludzie bardziej doceniają, bardziej żyją sercem niż mamoną i te koncerty są zdecydowanie lepsze.
Genialnie, super dużo publiczności było. Ciężko było ich na początku ruszyć, ale wiadomo, jak po prostu przychodzi ktoś nowy, to co się tutaj dzieje? Zawsze jest ciężko. Ale w miarę jedzenia apetyt rośnie i tutaj też rosła temperatura, więc koncert był genialny, naprawdę strasznie wspaniale się tutaj bawiłem, po prostu zresztą to było widać, no, kiedy publiczność dobrze reaguje, to ja daję z siebie 1 000 000% i tak dzisiaj też było.